Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w kolejnym programie Rozmowy na temat. Państwa i moim gościem w studio jest prezes Banku Spółdzielczego w Dzierżoniowie Elżbieta Nowakowska-Akkermans. Witam Panią.
Witam Pana, witam Państwa serdecznie.
Pani prezes, zanim przejdziemy do tematu kredytów, na początek chciałbym się spytać o parytety, ponieważ u Państwa w banku odwrotnie jest niż w biznesie. 56 kobiet, 10 mężczyzn.
No, można powiedzieć, że w naszym banku jest 11% mężczyzn, a specyfika pracy bankowej jednak bardziej pasuje do mentalności kobiet, bo my jesteśmy jednak takie bardziej, może nie tyle poukładane, ale bardziej cierpliwe, a mężczyźni mają mimo wszystko więcej talentów zarządczych.
Bank Spółdzielczy to wyjątkowy bank. Po pierwsze bank lokalnej społeczności, a po drugie są Państwo bankiem rozpoznawalnym w całej Polsce, stąd też te nowe nagrody.
Tak, jest nam bardzo miło, że nasz bank w tym roku został krajowym liderem banku przyjaznego dla przedsiębiorców, ponieważ w portfelu naszych kredytów prawie 60% to są kredyty dla małych i średnich firm z naszego terenu. I to jest niezwykle ważne, żeby nasi przedsiębiorcy znaleźli w naszym banku wsparcie i to, że między innymi współpracujemy z Funduszem Poręczeń Kredytowym Powiatu Dzierżoniowskiego, w ramach którego wykorzystaliśmy wszystkie środki unijne w programie Jeremy, wspierając 168 kredytów dla przedsiębiorców. Myślę, że to jest bardzo istotne zadanie.
Świętujemy 25-lecie wolnego rynku w Polsce. Pani chyba dobrze jest zorientowana, jak to wygląda na naszym terenie. Czy przedsiębiorcy rozwijają się, czy bierzemy coraz więcej kredytu, jak jest ze spłatą?
Generalnie jest to okres trudności, które przeżywają firmy i również osoby prywatne. Statystycznie w Polsce w tej chwili 14,6% kredytów osób prywatnych ma poważne problemy ze spłatą i 11% przedsiębiorców. To jest bardzo duża wartość i pula i dlatego trzeba bardzo rozsądnie podchodzić do wszystkich zagrożeń, które są i po stronie kredytodawców, których teraz mamy tak zdecydowanie dużo na rynku, i po stronie oceny własnego biznesu.
Jesteśmy cały czas atakowani w telewizji reklamami, że w tej chwili biorąc kredyt dostaniemy nawet premię. Na co zwracać uwagę, co brać pod uwagę, żeby nie dać się wpuścić w pewien kanał finansowy?
Przede wszystkim trzeba dobrze zdiagnozować, czy i w jakiej wysokości i na co potrzebny jest nam kredyt, proszę Państwa. Dlatego, że inne podejście zastosujemy do kredytu, który będziemy potrzebowali na zakup domu, inne na potrzeby konsumpcyjne. To jest po pierwsze. Musimy zwrócić uwagę, kiedy chcemy spłacać ten kredyt, bo może się okazać i warto uzgodnić, żeby raty były po terminie naszej wypłaty, a nie w dniu czy przed, bo jeśli pracodawca spóźni się, no to będziemy płacić odsetki. Warto też wybrać instytucje bankowe. Dzisiaj właśnie w tych reklamach, o których Pan mówi, prezentuje się bardzo dużo firm parabankowych, jest wolność, jest swoboda gospodarcza, dużo firm zajmuje się właśnie działalnością pożyczkową i tutaj chciałabym przestrzec przed zbyt pochopnym korzystaniem z reklam tego typu i kredytów, ponieważ tam kredyty udzielane są wyłącznie w oparciu o umowy cywilnoprawne. Natomiast banki są zobowiązane do dużo większej ilości obostrzeń, które między innymi klientom gwarantuje prawo bankowe. Dlatego tutaj ten profesjonalizm. Z trzeciej strony ważne, żeby na miejscu była placówka, bo podpisując umowę z firmą, która prowadzi działalność gospodarczą, może się okazać, że tej firmy już nie ma. Nie ma z kim w przypadku trudności renegocjować tej umowy. Zagląda do nas po prostu windykator, informuje nas, że zostaliśmy przekazani do komornika i już nie mamy najmniejszych szans jakiegokolwiek wsparcia i wpadamy najczęściej w spiralę, bo szukamy innych kredytów, żeby spłacić te, aż się skończą możliwości.
Dokładnie, często tak jest, że mamy kilka kredytów i bank nam proponuje kredyt konsolidacyjny i dodatkowy kredyt w ramach tego kredytu. Czy należy to zrobić, czy też się zastanowić?
To jest bardzo dobre pytanie i bardzo ważne i należy na nie spojrzeć z takiego punktu widzenia, czy jesteśmy firmą, czy jesteśmy osobą prywatną. Jeżeli jesteśmy osobą prywatną, ja bym jednak mimo wszystko sugerowała, żeby kredytem konsolidacyjnym, który polega na tym, że scalamy wszystkie kredyty w jedno zadłużenie i ustalamy nowe warunki spłaty, również podejść tak jakby do nowego kredytu, czy będziemy w stanie to obsługiwać, czy może trzeba jakąś karencję zastosować. Natomiast w przypadku firmy musimy spojrzeć inaczej, bo z reguły firmy mają problemy z tytułu niezapłaconych faktur, utraty płynności, niewywiązywania się ze zobowiązań kontrahentów. I tutaj może być taka sytuacja, że przejściowo należałoby wesprzeć właśnie w tym momencie trudności firmę dodatkowym kredytem, żeby ona przetrwała ten trudny okres, nawet stosując karencję. No w naszym banku nieraz stosujemy karencję rok, półtora, dłużej, współzarządzamy firmą, dlatego że to jest ważne, żeby ona nie zniknęła z rynku.
A co wyróżnia bank spółdzielczy od innych banków? Państwo reklamują się jako bank lokalnej społeczności. Czy Państwo wszystkie decyzje dotyczące udzielenia kredytu podejmują tutaj na miejscu?
Właśnie to jest jedna z naszych unikatowych cech. My jesteśmy bankiem lokalnym, koncentrujemy swoją działalność na terenie powiatu i tutaj każdy członek naszej społeczności może przyjść, no, odległość do członków zarządu tego banku to jest odległość jednego piętra. My się konfrontujemy, my jesteśmy ludźmi stąd i my nawet swoją osobistą obecnością i pozycją gwarantujemy tą decyzyjność i to, że ma się ten bezpośredni kontakt z osobami, które te decyzje podejmują.
A czy biorąc u Państwa kredyt również trzeba mieć wszystkie zaświadczenia, czy wystarczy mieć tylko oświadczenie?
Wzięcie kredytu jest bardzo poważną sprawą i bank, który pracuje na powierzonych mu depozytach ludności, bo nasz bank nie korzysta z rynków międzynarodowych, jesteśmy lokalni i naszą misją bankową jest przeznaczenie lokalnych oszczędności na lokalną przedsiębiorczość. Więc my musimy również bardzo mocno dbać o depozyty. Ludzie, którzy powierzają nam swoje oszczędności, muszą mieć gwarancję ich bezpieczeństwa. Dlatego my również, udzielając kredytów, doradzamy, jesteśmy tym centrum finansowym, ale również musimy rzetelnie sprawdzić. Więc w niektórych działaniach musimy poprosić o zaświadczenia, natomiast firmy, które z nami współpracują od dłuższego czasu, mamy przegląd ich stanów kont, no nie potrzebują już tej formalizacji. To jest kwestia, znamy się wszyscy tu jak sąsiedzi i widzimy swoje obliczenia i możemy podjąć decyzję.
Państwo kredytują osoby prywatne, firmy, ale również instytucje publiczne. Wiele inwestycji prowadzonych na terenie całego powiatu, współfinansowanych i kredytowanych jest właśnie w Banku Spółdzielczym.
Tak, mamy ten zaszczyt, że wielokrotnie udało nam się wygrać przetargi, proponując najkorzystniejszą ofertę i finansujemy inwestycje i na terenie Dzierżoniowa, i na terenie Bielawy, Piławy, gminy wiejskiej. Jesteśmy z tego bardzo dumni, no bo jako bank lokalny nie chcemy transferować właśnie tych depozytów na rynek międzybankowy, tylko właśnie tutaj, żeby wspierały.
Na koniec, Pani Prezes, ostatnie pytanie. Została Pani bankowym menadżerem roku. Co to oznacza?
No jest to zaskakujące, aczkolwiek niezwykle miłe podsumowanie mojej aktywności, ponieważ Gazeta Bankowa, która była inicjatorem przeprowadzenia takiego konkursu, we współpracy z kapitułą wytypowała 5 menedżerów, którzy przeszli swoisty proces polegający na tym, że 570 banków spółdzielczych miało prawo oddać jeden głos na swojego kolegę bądź koleżankę, prezesa banku spółdzielczego z grupy nominowanych, a następnie niezależna kapituła pod przewodnictwem pani profesor Małgorzaty Zalewskiej, członka Narodowego Banku Polskiego, weryfikowała i Ustalała, kto ostatecznie dostanie ten tytuł, ponieważ badane było również jakość pracy banku, efektywność, nowoczesność, bo przecież menedżer roku nie może być z banku, który nie posiada najbardziej nowoczesnych produktów typu bankowość mobilna czy internetowa, prawda? No i tutaj dla mnie największą radością w czasie odbierania na gali tej nagrody był fakt, że pani profesor przekazała informację, że kapituła nie miała problemów z ustaleniem, <laughs> kto ma zostać zwycięzcą, więc tak dla mnie jest to podsumowanie mojej 26-letniej pracy na stanowisku prezesa Banku Spółdzielczego, więc tak troszeczkę w to nasze 25-lecie wolnej Polski się wpisuje.
Jeszcze raz gratulujemy. Ja dziękuję Pani dzisiaj za rozmowę. Państwu przypomnę, że Państwa i moim gościem w studio była prezes Banku Spółdzielczego w Dzierżoniowie Elżbieta Nowakowska-Akkermans. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu serdecznie.